Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce: planeta Folia. Misja: niestety nie mogę powiedzieć, bo jest tajne. Gdybym powiedział, to prawdopodobnie by mnie zabili. A ja wolę żyć. A nie, przecież ja jestem robotem. To znaczy komputerem. Ale i tak nie powiem, bo właśnie zapomniałem. Ty, Piotrek, co byś zrobił, jakbyś wygrał na loterii milion dolarów? Czekaj, Marcin. Niech pomyślę. Wiem, kupiłbym granat i wepchnął temu bombie w dupę. Heh, chyba czytasz w moich myślach, bo ja bym zrobił to samo. O, a propos, to coś mnie w dupie uwiera. <laughs> A czekaj, mnie też. Kapitan Bomba!